Nic nie spoczywa, wszystko się porusza. Wszystko wibruje, a wibracja jest pierwotną siłą, która dała początek naszemu wszechświatowi. Było to pierwsze zjawisko, gwałtowna interakcja między siłami, która doprowadziła do powstania wszystkich cząstek. Nikola Tesla zrozumiał tę prawdę, co widać po jego słowach. Jeśli chcesz odkryć sekrety wszechświata, myśl w kategoriach energii, częstotliwości i wibracji. Dzisiejsze badania pokazują, że nie tylko nasze codzienne przedmioty wibrują i mają określoną częstotliwość, ale także nasze myśli, uczucia i emocje. W ciągu następnych kilku minut zbadamy fundamentalną rolę, jaką nasze myśli, uczucia i emocje odgrywają w rzeczywistości, którą doświadczamy. Zobaczymy, jak rzeczywistość, którą doświadczamy, nie jest po prostu przypadkowym wydarzeniem, ale została świadomie ukształtowana przez nasz stan wibracyjny. Dodatkowo przeanalizujemy, jak poprzez zmianę i podniesienie naszej podstawowej wibracji możemy natychmiast zacząć doświadczać zupełnie innej rzeczywistości. Aby to zrozumieć, musimy wyruszyć na eksplorację różnych poziomów wibracyjnych świadomości. Dr David Hawkins w swojej książce Moc kontra siła przedstawił serię odkryć dotyczących ludzkiej świadomości. W tej książce wykazał, że wszystkie obiekty i istoty posiadają energię, która wibruje na różnych częstotliwościach. Hawkins stworzył skalę świadomości, wykres, który utożsamia emocje z różnymi częstotliwościami, obejmujący zakres od 1 do 1000. Wykres skali świadomości opracowany przez doktora Hawkinsa pokazał, że świadomość, a zatem każda ludzka emocja, ma określoną wibrację na skali. Można zauważyć, że trudne emocje, takie jak wstyd, smutek, strach czy poczucie winy, wibrują na niskich częstotliwościach, podczas gdy uczucia takie jak miłość, szczęście, akceptacja i pokój wibrują na wyższych i bardziej podnoszących na duchu częstotliwościach. Badanie to ustaliło, że średni poziom wibracyjny zwykłej osoby to 207 na tej skali. Dlaczego tak się dzieje? Przez całe nasze życie gromadzimy blokady energetyczne i negatywne kondycjonowania, które ciągną nas w stronę niższych wibracji. Do tej sytuacji prowadzą różne czynniki. Są wewnętrzne czynniki, takie jak ograniczające przekonania, traumy czy złe nawyki, jak również zewnętrzne czynniki, takie jak strach i ciągłe zmartwienia wynikające z nieustannego bombardowania przez media i struktury władzy. Ten kontekst utrzymuje nas w stanie niskiej wibracji, wpływając na naszą moc twórczą i poziom satysfakcji z życia, które zazwyczaj są obniżone. Co ciekawe, to właśnie tam system chce nas zatrzymać.
Do jakiego poziomu powinniśmy dążyć? Poziomem, do którego powinniśmy aspirować, jest 500 lub wyżej, ponieważ 500 to wibracja miłości. Wibrując na tym poziomie, życie staje się radykalnie inne. Miłość, radość i obfitość nagle stają się w zasięgu ręki. Ból, stres i walka znikają, a ty stajesz się magnesem na to, czego naprawdę pragniesz. Chociaż możemy poruszać się między różnymi poziomami w różnych momentach, zazwyczaj mamy dominujący stan, który można nazwać naszą bazową wibracją. Twoja bazowa wibracja jest kształtowana przez twój system myślenia. Zbiór wszystkich przekonań, myśli, świadomych i nieświadomych, słów i działań, które dana osoba utrzymuje w danym momencie. Nasze systemy myślenia odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu tego, co możemy nazwać naszym stanem wibracyjnym, który odpowiada określonej częstotliwości. Ta bazowa częstotliwość ma znaczący wpływ na okoliczności i sytuacje, które przyciągamy do naszego życia, ponieważ wszystko jest głównie określone przez ten energetyczny ślad. Jak już przedstawiliśmy w innych filmach, rzeczywistość, którą doświadczamy, odzwierciedla nasz wewnętrzny świat. Jak w górze, tak i na dole. Jak wewnątrz, tak i na zewnątrz. Trudność polega na tym, że większość osób jest nieświadoma tych systemów myślenia. Nie zdajemy sobie sprawy, że je mamy. Funkcjonują one jak zdefiniowane wcześniej programy, które, będąc aktywne, generują efekty i wyniki, czy nam się to podoba, czy nie, i czy jesteśmy tego świadomi, czy nie. Emocje odpowiadają za wskazywanie nam w każdej chwili, która częstotliwość jest związana z konkretnym systemem myślenia. To fascynująca rola emocji działają jako wskaźnik częstotliwości, na której manifestuje się każde przekonanie, myśl, słowo i działanie w naszym doświadczeniu. Można by założyć, że to myśli, które myślimy, generują uczucia i emocje. Jednak w rzeczywistości na początku jest bazowy program myślowy, nieświadome uczucie. I ten bazowy program prowadzi do myśli, której się stajemy świadomi, co z kolei wydaje się wywoływać emocje. Kiedy twoje uczucia to radość, miłość i harmonia, czy nie zauważasz, jak twoje myśli zawsze odzwierciedlają ten nastrój? Emocje, które pojawiają się z tych myśli o pokoju, miłości i harmonii, są przedłużeniem programu, z którego pochodzą. Ta dynamika tworzy pętlę sprzężenia zwrotnego, która utrwala bazowy program. Koncepcja dobrej lub złej pasy tutaj ma sens. Jeśli wejdziesz w pozytywną spiralę, wydaje się, że wszystko płynie, tworząc więcej pozytywnych wydarzeń.
To samo dzieje się w odwrotną stronę. Emocje i nastroje stale wskazują nam, z jaką częstotliwością dostroiliśmy się do życia. Ale miej to na uwadze. Nie wybierasz bezpośrednio swoich emocji. Jedyne, co możesz zrobić, to stać się ich świadomy. Niezależnie od tego, czy o tym wiesz, czy nie, wierzysz w to, czy nie, w każdej chwili wybierasz przekonania, które przyjmujesz, myśli, które pielęgnujesz, słowa, które wypowiadasz i działania, które podejmujesz w każdej sytuacji swojego życia. Jeśli nie podoba ci się to, co czujesz, możesz wybrać zmianę przekonań, które to podtrzymują, myśli, które to powodują, słów, które to potwierdzają i działań, które to wspierają. Więc jak podnieść swoją wibrację i stworzyć pożądaną rzeczywistość? Oto praktyczne kroki z przykładami. Akceptacja. Pierwszym krokiem jest zaakceptowanie tego, co czujesz w danej chwili. Próba tłumienia emocji obniża twoją wibrację. Zamiast oporu pozwól sobie doświadczyć emocji i obserwuj ją z neutralnej perspektywy. Przykład. Załóżmy, że czujesz się smutny. Zamiast ignorować ten smutek lub próbować go stłumić, uznaj go. Powiedz do siebie, czuję się smutny. To w porządku czuć się smutnym. Pozwól sobie na smutek bez osądzania siebie. Puszczenie. Kiedy zaakceptujesz swoje uczucia, możesz je puścić. Nie chodzi o to, żeby udawać, że ich nie ma, ale raczej o pozwolenie im odejść naturalnie. Poddanie się emocjom często prowadzi do pozytywnych zmian. Przykład. Jeśli czujesz złość, spróbuj wyrazić ją w zdrowy sposób. Możesz porozmawiać z kimś, komu ufasz, napisać o tym w dzienniku lub po prostu pozwolić sobie na płacz. Nie tłum swojej złości, ale pozwól jej odejść. Równowaga pomiędzy wysiłkiem a poddaniem się. Pracuj nad swoimi celami, ale jednocześnie pozwól, żeby wszechświat odegrał swoją rolę. Ciesz się podróżą, a nie tylko samym dotarciem do celu. Przykład. Jeśli chcesz schudnąć, ustal zdrową dietę i zacznij regularnie ćwiczyć. Ale nie skupiaj się tylko na celu, jakim jest utrata wagi. Ciesz się procesem stawania się zdrowszym i bardziej sprawnym. Doceniaj to, co masz. Im bardziej doceniasz to, co już masz w życiu, tym więcej obfitości przyciągasz. Skup się na pozytywach i bądź wdzięczny za wszystko, co cię spotyka. Przykład. Zamiast narzekać na to, czego ci brakuje, skup się na tym, co już masz. Bądź wdzięczny za swój dom, rodzinę, przyjaciół, zdrowie i inne dobra, które posiadasz.
Kieruj swoją uwagę. Twoja uwaga to potężne narzędzie. Skieruj ją na to, czego pragniesz, a nie na to, czego chcesz uniknąć. Im więcej uwagi poświęcasz swoim marzeniom, tym szybciej się one spełnią. Przykład. Jeśli chcesz mieć więcej pieniędzy, nie skupiaj się na braku pieniędzy. Skup się na tym, co chciałbyś zrobić z pieniędzmi, gdybyś je miał. Wyobraź sobie siebie żyjącego obfitym życiem. Zrezygnuj z nadmiernej koncentracji na celu. Zbytnie skupianie się na celu może wywołać efekt odwrotny do zamierzonego. Skup się na tym, co możesz zrobić tu i teraz i pozwól wszechświatowi się tym zająć. Przykład. Jeśli chcesz znaleźć miłość, nie skupiaj się na tym, że nie możesz znaleźć partnera. Skup się na tym, aby stać się najlepszą wersją siebie. Kiedy będziesz czuć się dobrze ze sobą, naturalnie przyciągniesz miłość do swojego życia. Pozytywne afirmacje. Powtarzaj pozytywne afirmacje na swój temat każdego dnia. Pomoże ci to zmienić sposób myślenia i podnieść swoją wibrację. Przykład. Stwórz listę pozytywnych afirmacji, takich jak jestem szczęśliwy i zdrowy, jestem kochany i ceniony, zasługuję na obfitość. Powtarzaj te afirmacje na głos lub w myślach kilka razy dziennie. Podsumowując, pamiętaj, że represja i tłumienie są powszechnymi sposobami radzenia sobie z uczuciami, przy czym poddanie się jest najbardziej efektywne. Po prostu poddając się temu, co czujesz, możesz wprowadzić głęboką zmianę w swoim życiu. Akceptacja jest kluczowa do podniesienia swojej wibracji. Zwróć uwagę, gdzie leży na skali Hawkinsa, na poziomie 350. Wchodząc w stan akceptacji, możesz natychmiast uwolnić się od niższych stanów świadomości i podnieść siebie. Stosując się do tych wskazówek, możesz podnieść swoją wibrację i stworzyć życie swoich marzeń. Pamiętaj, że jesteś twórcą swojej rzeczywistości. Twoje myśli, uczucia i działania mają moc kształtowania Twojego świata. Dziękujemy za oglądanie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz subskrybować kanał, jeśli film Ci się spodobał. Jak Ty radzisz sobie z wibracjami? Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Do zobaczenia w kolejnym materiale.